Witam, ja jestem GuyFromVault, a oto kolejny z moich filmików. Kontynuujemy stamtąd, skąd skończyliśmy.
With great enthusiasm, the wizard absorbed the contents of the king's journal. Of particular interest were the last pages.
Kwiecista Puszcza to bardzo klimatyczny level, jeśli można się tak określić.
The king told. We've a long way to go if we want to reach the ruins before night.
Stąd możecie zobaczyć
It's so calm here.
jakieś promienie światła świetlne, słoneczne, ładne migoczące kwiaty.
I feel has lifted from my soul.
Piękny klimat, piękny. Szkoda tylko, że zniszczony przez szkieletów. Spaczony. Pozbawiony ludzkich, żywych istot. Wszelkiej maści. Kiedyś musiałoby to być pięknie, ale dobra. A już mamy pierwszego szkieleta. No i pierwsze moje uzyskane obrażenie. Oh yeah. No, szkielet. Fu! Jakie szkielety, nie to pierwsze załatwione. No nie. Unik. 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 Oh yeah. Tak się walczy, a nie. Ha, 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 ha. U, fajne to wyszło. Nie, tam chyba nic nie ma. O, ale sobie wieżyczkę postawił. No i dziękuję bardzo. A. Zombies are coming. A, szkoda tylko, że to nie zombie, ale... Ile żyćka. Ach, nie wyszło. Ale chwila, chwila, co ja tu widzę? Miksturka, albo nie? No i elegancko. My to było zbędne, ale...
Aha. Fajnie poleciał. Ale tych nietoperzy... Nie, w końcu jak jaskinia, nie? A chciałem wystrzeliwać cztery strzały na raz, ale nie czepiajmy się. Uuu. Skrzyneczka ładnie. A chyba wiem, co to będzie. O tak, rybie łuski. To jest świetny przedmiot. Pozwalający pływać bez utraty tchu. <laughs> Ale dosłownie. Po prostu nie tracimy powietrza, jak pływamy. Coś trzeba wymyśleć. A już tam miksturka doświadczenia jest, to spoko. O, ponad to poluzowałem. A i tak sobie weźmiemy miksturkę. Zobaczmy, czy tam po drugiej stronie też czegoś nie ma. No, warto było. No i płyńmy. Mamy już skrzyneczkę. Teraz sobie tylko może dopchajmy jakoś. Dobra. A jednak nie, dobra. Nie, dobra. Mam pomysł. Wiem, że jednak nie mam pomysłu, ale... A, bo nie mam. Dobra, dobra, trzeba ją po prostu jakoś dopchać. O, powinno chyba wystarczyć. Albo jednak nie. Ale zaczekajcie, zaraz to ogarnę. No, powinno być. No, jest. Ciśniemy dalej. <laughs> Wiecie, co jest śmieszne? Szkielety myślą, że tarcza ich ochroni. <laughs> Gorzej z nietoperzami. No chodź, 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 chodź. Wiem, że tu gdzieś jesteś. A. Następny. Jeszcze kumpla wziąłeś. O, to było epickie. Potem strzała go ubiła. Ach. To było też fajne. Niczego sobie.
Tam czegoś nie ma? Nie ma. <laughs> Co za debil. No, no, no. No i możemy tutaj kampić tak w nieskończoność. No nie w nieskończoność. O, właściwie to już nawet nie ma po co kampić. <laughs> Ach, kocham robić uniki. Chwila, chwila, coś mi się tutaj... Albo nie. O Jezu, ubiłem gościa. O! Miksturka nie może mi umknąć. Choćby to była najmniejsza flaszeczka z wszystkich możliwych. No. Następny. O, to się cwaniak. Ha, ha, ha. Nauczy się. No i tym sposobem sobie w końcu kiedyś zejść, to zejście, ten cały pomościk ogarniemy. No chodź, chodź, chodź. No chodź, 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 chodź. A bo dobra, będzie szybciej. Jeszcze ktoś? Już nikt. No i szybko teraz prujemy. A, już tutaj wejście całe zajęli. O yeah. Było pięknie. Tam już chyba nic nie mam. Ale jeszcze tutaj sprawdźmy. O, kurczę. Się uleczmy akurat jak jesteśmy. Ach, nie da rady. No cóż, trudno. Może górą było lepiej. Chociaż teraz pora by było ogarnąć to, na, no, co na nas tutaj czeka. Bo coś na pewno. No, już tutaj widzę. Miksturka z expem.
Tutaj co? A, to już nic. Ale to tutaj jest mikstureczka. I tutaj, no, mam skilla do tych szukań, tych poszukiwań miksturek. Ha. No, ciśniemy dalej. A możemy już wypłynąć na powierzchnię z czystym sumieniem. Albo i nie. Dobra, to ja się będę zamiast tych dołem ogarnąć, to ogarniemy to stąd. Też mi się nie chce pieprzyć, żeby te skrzynki w tej wodzie dobrze były. Będzie szybciej ogarnąć z nich jakąś budowlę po prostu. A. No i dobra, oberwały. A tylko skrzyneczki. Jeszcze frajer został. Menda. No dobra, trudno. Teraz co nam pozostało? A, albo nie. Właśnie to było nawet mądre. O, nie wiem, widzicie to, nie? No a szybko poszło. A mamy następny level. Ognisty łuk? Hmm, co by tu ulepszyć? Złodziejka szybciej napina cięciwę, no to po prostu przyspieszy. A wolę nie... Chociażby... Chociaż zobaczmy z ciekawości czystej. Hmm. Dobra. Nie, olewam to. Tutaj sobie zaczekamy do miecza i tarczy. Tego się załatwi. Wolę się upewnić. O, przynajmniej się schowałem przed nimi pod wodą. O, da się. No i już mamy. A, tylko trzeba... A. No i otwieram. Naszyjnik mocy. Przez oręż, który zużywa energię. Będziemy mogli częściej używać ognistej strzały. Dobra, może być.
Potem zawsze można przestawić ją na, na rycerza. Albo trzeba oszczędzać magię. Albo jednak nie? Nie, trzeba, trzeba. No. A ładnie. O. Taki ładny teren zepsuty przez takie nikczemne zombiaki. O nie! Co za świnie podłe. Gincie! Gin! No a tu było tu gdzieś punkcika kontrolnego? Chyba nie. No cóż, dobra. Aby teraz był. Teraz tutaj by się przydała umiejętność łuczniczki. Dobra, wolę się cofnąć. Nawet gdyby miał być kilometr z tyłu. A, nawet nie był kilometr z tyłu. No chodźcie, chodźcie. Dobra. I możemy już... Zobaczmy, nie ma tam gdzieś czegoś dla nas? Nie ma. No. Zaś. A więcej was matka nie miała. Już sam, sam fakt, że latacie, ale że potraficie jeszcze przenikać przez różne obiekty. No. O Jezu! Tak, to było celowe. No i się załatwiły. Tak samo jak on. Kurczę, ale nadbiorą, no. Mhm, to się można... A, to nie bierze na hita? Dziwne. No cóż, nie, moim zdaniem ognisty łuk to powinien zadawać obraż- zwiększać yy, obrażenia ludziom z tarczami, no ale dobra. Może to mi się coś pomyliło w mojej logice, no ale...
Albo jak ty, jakby to powiedziała moja babka z polskiego, w moim pomyślunku. O, wygląda na to, że to już koniec tego poziomu. No cóż, dziękuję wam za ten materiał, tak jak zawsze.
The night came so fast, by the forces of evil.
Zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału.
It was only a matter of time before the inevitable would happen.
No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Żegnam.
Are we